Cześć, z tej strony Mateusz, jak widzicie w moich rękach jest najnowszy iPhone 12, a to dlatego, że w dzisiejszym filmie będę chciał z wami porozmawiać, czy warto go kupić, kto powinien to zrobić i dlaczego uważam, że jest to najlepszy wybór, jeśli chodzi o całą serię iPhone'a 12 dla większości osób. I nim skupimy się na gwoździ dzisiejszego odcinka, jeśli zdecydujecie się na jego zakup, to sprawdźcie sobie sklepy z opisu tego filmu, ze względu na to, że tam po prostu pojawiają się dosyć często promocje, więc jeśli oglądacie ten film później, to może się okazać, że właśnie w tamtych miejscach już jest jakaś przecena na te iPhony 12 czy też 12 Pro, no i wtedy będziecie mogli oszczędzić po prostu jakieś pieniądze. Także skupiamy się na tym iPhone'ie i przejdziemy sobie od konstrukcji przez jego wydajność dotyczącą systemu, jak i baterii oraz możliwości, jakie oferuje m.in. właśnie aparat, który jest tutaj zamontowany w postaci tych dwóch obiektywów. Jeśli chodzi o design czy budowę tych telefonów, to to, że one są ładne i podobają się naprawdę wielu osobom i pewnie będą wiodły prym, jeśli chodzi o najładniejsze smartfony 2020-2021, to jest raczej jasne. Natomiast to jest też mega subiektywna kwestia, więc tego nie chcę oceniać. Ja Wam tylko powiem, że tak, ramki w tym telefonie są bardzo odporne na zarysowania. Ja przynajmniej przez te ostatnie dni, w zasadzie dobre już kilka dni, jak użytkuję ten smartfon, nie zarysowałem go, a nie noszę go w żadnym case'ie. Robię to też między innymi dlatego, żeby to sprawdzić i móc Wam o tym powiedzieć. Tylko jedna uwaga, ja szanuję pod tym względem ten telefon, że jak idę z nim na przykład gdzieś w spodniach, to w tej samej kieszeni nigdy nie trzymam monet, nigdy nie trzymam kluczy, ja tak w zasadzie robię z każdym telefonem, w związku z tym ta ramka po prostu może być lepiej zachowana. Co do tyłu, tutaj trochę sytuacja inaczej wygląda, bo okej, ten czarny bardzo fajnie wygląda, jak jest nieubrudzony, nieupalcowany. Niestety na tym kolorze wszystko widać. Być może jak sobie weźmiecie wersję czerwoną albo jakąś jaśniejszą, to tych smug tam będzie mniej. Natomiast jeśli decydujecie się na ten kolor, który jest trochę taki bardziej poważny i pewnie wiele osób będzie chciało właśnie jego kupić, no to musicie się liczyć z tym, że chyba będzie musiał wylądować i tak w etui albo przynajmniej w jakimś silikonie, który po prostu będzie przeźroczysty, no bo niestety ten materiał po prostu masakrycznie zbiera wszystkie zabrudzenia. Szkoda, że Apple tutaj nie zastosowało tego samego matowego szkła, które jest w iPhone'ach 12 Pro oraz 11 Pro, ze względu na to, że tam po prostu to wygląda tak, że możecie użytkować cały dzień ten telefon i nic i tak nie zostaje. Tutaj niestety bardzo dużo. I jak mówimy o tyle, to jeszcze warto wspomnieć o tych wystających aparatach. Oczywiście one są, Apple nic z tym nie zrobiło. Nie wiem, po co oni odchudzają na maksa tak ten smartfon, zamiast zostawić go trochę grubszego i schować po prostu te aparaty i też na przykład pogrubić baterię, powiększyć ją. Natomiast to ze względów wizualnych komuś się może podobać, komuś nie, w to nie wchodzę, ale kwestia jest taka, że jak sobie piszecie na tym telefonie, on jest dosyć duży, w związku z tym słyszycie, jak będziecie pisać po prostu na tej klawiaturze jakieś notatki, to może was to wnerwiać, że ten telefon wam skacze. No i co do samej konstrukcji, warto jeszcze zaznaczyć, że oczywiście jest port Lightning. Niestety wydawało mi się, że już w 2020 roku można by tutaj zrobić USB typu C, dzięki czemu bardziej profesjonalne jakby akcesoriczne jakieś urządzenia zewnętrzne można by podłączyć pod takiego iPhone'a, tak jak to ma miejsce na przykład w przypadku iPadów. Tutaj niestety to się nie zmieniło. Zmieniło się natomiast to, że te telefony są teraz bardziej wodoodporne, Mają certyfikat IP68 i pozwalają się zanurzyć do 30 minut do 6 metrów, tylko pamiętajcie, gwarancja i tak tego nie obejmuje, jeśli oczywiście sobie zalejecie taki smartfon. No a sam wyświetlacz z notchem w zasadzie niezmienionym. Mamy tutaj zainstalowany oczywiście skaner do Face ID, dzięki czemu odblokowujemy za pomocą twarzy. Nie ma żadnego przycisku, a raczej skanera Touch ID. W związku z tym na dzień dzisiejszy, w obecnej sytuacji, jaka panuje, trochę mi tego brakuje, no bo jednak czasami się tak zdarza, że bardziej komfortowo byłoby przyłożyć ten palec i zeskanować sobie, czy do jakiejś płatności Apple Pay, czy po prostu odblokować ten telefon, a tak, no niestety nie mamy takiej możliwości. Co do samego ekranu, tutaj akurat żadnych zastrzeżeń nie ma, mamy naprawdę bardzo dobry ekran Super Retina XDR, jest to wyświetlacz typu OLED o przekątnej 6,1 cala z technologią HDR i mamy tutaj dość sporą rozdzielczość 2532 na 1170 pikseli, co oznacza, że zagęszczenie pikseli na cal wynosi 460, czyli naprawdę nieźle. No i faktycznie jak patrzycie sobie na ten ekran, to wszystko wygląda mega ostro, te kolory są naprawdę bardzo intensywne, więc oglądanie zdjęć czy filmów sprawia tutaj dużą przyjemność. Zresztą w ogóle przeglądanie tego systemu, poruszanie się po nim, czytanie jakichś stron internetowych to też naprawdę jest bardzo duży komfort dla naszych oczu. Myślę, że jak się przesiądziecie na taki OLED z na przykład ekranu LCD z poprzedniego iPhone'a czy z jakiegokolwiek innego telefonu, to naprawdę poczujecie ogromną rewolucję. I w sumie jeszcze by warto zaznaczyć, że mamy tutaj podwyższoną jasność maksymalną do 1200 nitów i to szczególnie na zewnątrz też robi robotę. Natomiast największą robotę dla większości osób pewnie będzie robił i tak rozmiar tego telefonu. 6,1 cala jest niezwykle komfortowe, a przy tym zachowuje dosyć dużą przestrzeń roboczą. Osobiście Wam powiem, że dla mnie i tak ten ekran jest troszeczkę za mały, dlatego ja będę kierował się raczej do tego większego modelu Pro Max, ale tam też będzie lepszy aparat troszeczkę, no i też lepsza bateria, a ta bateria jednak się czasami przydaje. Natomiast dla większości osób tak myślę, że to będzie najbardziej odpowiedni rozmiar, jaki w ogóle jest z tych najnowszych iPhone'ów 12, bo 12 mini po prostu jak na 2020 rok dla niektórych może być za mały, no a 6,7 no jednak wiąże się ze sporym obciążeniem w kieszeni, bo nie wszystko wygodnie się układa wtedy i jak wiążecie na przykład buta, no to macie dyskomfort. Tu tego absolutnie nie ma. Tutaj nic sobie nawet nie trzeba poprawić, jak go schowacie. Co do samej wydajności tego urządzenia, to raczej nic odkrywczego i mądrego nie powiem, ze względu na to, że tutaj Apple ładuje najnowszy procesor Apple A14, 4 GB RAMu, w przeciwieństwie do 6, które są w tej linii Pro, ale to w zupełności i tak wystarczy, żeby cieszyć się tym urządzeniem na naprawdę bardzo fajnym poziomie, jeśli chodzi o samą wydajność, ładowanie się aplikacji, wczytywanie gier, czy granie nawet w bardziej wymagające gry. Tutaj naprawdę ciężko jest złapać jakiegokolwiek laga. Odnosząc się do samej wydajności, bardziej bym po prostu pomyślał o tym, że będziecie przez rok dłużej wspierani względem na przykład iPhone'a 11 Pro, bo tak to po prostu wygląda w polityce Apple. Także biorąc taki telefon, myślę, że spokojnie przez 3-4 lata będziecie mieć zagwarantowaną naprawdę bardzo fajną wydajność, no a przez najbliższe 5 lat w ogóle będzie ten telefon najprawdopodobniej dostawał jeszcze aktualizację. Także kupując go, wydając raz duże dość pieniądze, no bo 4000 zł czy nawet ponad to jest dosyć spora kwota, macie zagwarantowane to, że przez długi okres czasu będzie po prostu wspierany. Natomiast tyle pozytywnych słów na pewno nie można powiedzieć o baterii w tym telefonie. Od razu zaznaczę, że nie jest tragicznie, bo niektórzy tutaj już naprawdę przesadzają.
Ja ten telefon dosyć intensywnie użytkowałem i wychodzi mi na to, że przy intensywnym użytkowaniu ledwo, ledwo, użytkując go od rana do wieczora, dacie radę. Natomiast przy mniej intensywnym użytkowaniu, no to spokojnie dociągniecie do tego wieczora. Fakt, w 11 Pro ten czas był jeszcze bardziej wydłużony, gdzieś o 1,5-2 godziny. Przy takim lżejszym użytkowaniu, przy cięższym to była gdzieś godzinka dłużej. Natomiast tutaj nie jest tragicznie. Myślę, że może jakaś następna aktualizacja tego iOS-a jeszcze coś więcej z niego wyciągnie, ale fakt, trzeba Apple skrytykować, że zamiast pogrubić ten telefon i włożyć na przykład większą tą baterię, oni go specjalnie odchudzają i wkładają mniejszą baterię o pojemności coś 2800 mAh i kończy się to tak, że przy tym dość konkretnym ekranie, gdzie naprawdę on może drenować tą baterię, no ten czas się po prostu odpowiednio skraca. Także tak, przyznam, że to jest pięta achillesowa tego telefonu, natomiast też uciekam od takich sformułowań, że po prostu jest tragicznie i w ogóle trzeba chodzić cały czas z powerbankiem, bo się nic nie da zrobić. Absolutnie tak nie jest. Ale powiem Wam sam, że ja akurat bym nie wytrzymał z tym telefonem przy takiej jakby baterii, dlatego również uciekam właśnie do modelu Pro Max. Mam nadzieję, że tam ten czas pracy na jednym naładowaniu będzie po prostu no trochę, a nawet dużo lepszy. I dochodzimy do wątku, który też Apple dość mocno omawiał na konferencji, czyli aparaty w tym telefonie. Od razu Wam powiem, że zdjęcia robione za dnia raczej dużo lepiej nie wyjdą od tych robionych na przykład iPhone'em 11 Pro czy 11. To trzeba jakby sobie na starcie powiedzieć. Zdjęcia robione nocą trochę lepiej, ale też to nie są aż takie duże przeskoki, żebyście musieli powiedzieć: jejku, sprzedaję tą 11, sprzedaję 11 Pro, biorę 12. Nie, absolutnie nie. Jeśli chodzi o kręcenie filmów, ok, tu jest trochę lepiej, mamy tutaj tą technologię Dolby Vision, ale też trzeba się po prostu zastanowić, czy na pewno z tego skorzystacie. Ja nie widzę jakiejś mega dużej różnicy między tym, co jest na przykład w iPhone 11, 11 Pro. Przypuszczam, że jeśli jesteście takimi zwykłymi użytkownikami, to machniecie na to ręką i powiecie, no ładne te wideo, ale też nie zauważycie za dużo różnic względem poprzedników. Kamera przednia jest w zasadzie identyczna jak w poprzednich modelach, czyli 12 megapikseli. Zrobicie fajne selfie, pogadacie sobie przez FaceTime'a, jakiegoś Skype'a, także tutaj nie ma się też co rozwodzić. No i warto jeszcze wspomnieć, że telefon ten oczywiście jest wyposażony w moduł 5G. Jest to oczywiście technologia bardziej przyszłości niż teraźniejszości, no ale jeśli będziecie mieć ten telefon, nie wiem, za rok, za dwa, no to wtedy się może ucieszycie, że faktycznie już nie musicie zmieniać telefonu i macie dostęp do tego 5G. Natomiast też trochę taką ujmą dla telefonu za ponad 4 koła jest to, że ma 64 GB w standardzie. Mi osobiście już ta pamięć nie wystarcza, ja muszę mieć więcej, 128 to jest minimum, więc jeśli też tak podchodzicie, no to zaraz się okaże, że musicie wydać gdzieś 4,5, 4600 na ten telefon, w zależności pewnie od promocji. No a to już tak daleko nie odbiega od iPhone'a 12 Pro, który kosztuje 5200 w normalnej cenie, więc jeśli ten telefon troszeczkę stanieje, znajdziecie go na lepszej promocji, to się zaraz okaże, że macie różnicę na poziomie 400 zł i się bym wtedy finalnie zastanawiał, czy nie lepiej jednak wziąć ten 12 Pro, który po prostu jest no jednak trochę lepszy pod kilkoma względami i wydaje mi się, że wtedy te 400 zł już może być taką kasą, którą będziecie chcieli dołożyć. Jeśli będziecie chcieli kupić, to możecie sprawdzić sklepy, które są w opisie tego filmu, sprawdzić sobie w nich po prostu promocje, być może traficie jakąś okazję i wtedy taki iPhone będzie trochę taniej do wyrwania, także tam Was odsyłam. A ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć!